Dobra, kochani, szybka akcja. Piotr zadzwonił i jedziemy na jakąś galę Muay Thai. No, dojechaliśmy na stadion. Ludzi dużo, o dziwo. Zaraz pewnie gdzieś tu Piotra spotkam. Albo Piotera. I pójdziemy. Piotr będzie jako komentator. No jesteśmy z Piotrem u niego na podwórku.
To ja, to ja.
Jak tam?
Poznajecie? Wszystko dobrze. Stadiony w Tajlandii to jest coś więcej niż zwykły stadion Muay Thai. Tutaj to jest część religii jakby. Tutaj jak się walczy w Muay Thai, to już się jest jakby od nich. Jak wejdziecie na Phuket, macie trzy stadiony, jest Rawai Boxing Stadium, Patong Stadium i Bangla Stadium. Obowiązkowo trzeba zobaczyć galę Muay Thai, jak się jest w Tajlandii, bo to jest część ich kultury. Bardzo, ale to bardzo polecam. I najbardziej polecam przyjść właśnie tutaj na Rawai Boxing Stadium. Walczyłem tutaj trzy razy. E, także dzisiaj jak tutaj przyszedłem, to wszystkie wspomnienia wróciły.
No i naprawdę tutaj jest taki typowy tajski klimat. Cały czas leci ta ich muzyczka, w powietrzu czuć tajski olejek, którym zawodników się smaruje przed walką, żeby ich rozgrzać, ich cały organizm. E, bo tutaj ta, jako takich rozgrzewek nie robią, tylko po prostu masaż tym tajskim olejkiem i to już jest rozgrzewka. Bardzo fajnie jest tutaj przyjść to zobaczyć, nawet jeśli ktoś się nie zna na, na, na Muay Thai, i tak fajnie przyjść i poczuć trochę tej kultury tajskiej. I zobaczyć, jak to tu wszystko wygląda.
Ja to ja ci powiem, porównam ten zapach tutaj. Widzowie nie będą, nie będą czuli tego przez telewizor oczywiście, ale ten zapach tutaj można przyrównać do na przykład, y, ja byłem u zięcia na meczu żużlowym, tam też jest taki specyficzny zapach i klimat.
No, to jest naprawdę, tu wszędzie czuć ten tajski olejek. To jest super, to jest coś więcej. Dla mnie to jest naprawdę coś dużo, bo coś, wiel coś wielkiego, bo ja tutaj walczyłem. Eee, ale i tak, wiecie, trzy razy, trzy razy, tak, no.
Trzy razy walczyłeś tutaj na tym, na, na tym ringu.
Pierwszy raz nokautowałem Taja w drugiej rundzie, później dwa razy mnie wystawili na lekką minę, ale to mniejsza z tym. Chyba przez to właśnie, że znokautowałem tego Taja, bo ten Taj tu przyszedł wygrać, a ja go znokautowałem. I później mnie dwa razy źle potraktowali, ale mniejsza z tym, no doświadczenie zawsze jakieś było. Eee, I fajnie było to zrobić, no. Naprawdę fajnie. Super mam wspomnienia z tego miejsca.
Dobra, nie przeszkadzam, oglądamy.
Oglądamy dalej. Teraz dziewczyny e, robią tradycyjny taniec White Crew. Najpierw obchodzi się cały ring dookoła. W każdym narożniku coś se każdy tam coś mówi. E, później na środku zaczynają robić taniec, który jest takim tradycyjnym tańcem, który jest podziękowaniem za swojemu trenerowi za przekazaną wiedzę. To jest bardzo, bardzo tradycyjna rzecz w Tajlandii. Nie każdy to tańczy. Obcokrajowcy trochę mniej, ale Tajowie wszyscy to robią. No ale tu widać, że dziewczyny też będą. Także warto zobaczyć. I każdy, każdy ma coś swojego, każdy trochę inaczej tańczy. Zaczyna się od normalnego właśnie ukłonu. Trzy razy do góry, znowu ukłon, znowu trzy razy do góry. Później jedna noga do przodu. Tak, zaraz wszystko zobaczycie po kolei. O, no ona sobie bardzo to skróciła, nie zrobiła całego.
Tutaj pani się zgodziła z nami porozmawiać.
No, ale nie wiem, co mam powiedzieć.
W ogóle, w, w ogóle ma polskie korzenie, tak?
No tak.
I mówi po polsku, to jest świetne, ale jesteś ze Szwajcarii, tak?
Mówię po polsku. Nie, z Austrii.
Austrii, o.
U- Urodziłam się w Austrii, ale mama jest Polka.
I co, jak, jak, co cię wciągnęło do, do Muay Thai?
Do Tajland? A uwielbiam. To jest moje, moje życie. Tak.
Super, ja nie przeszkadzam. Chciałem tylko twarz zmasakrowaną pokazać.
Tak.
<laughs> Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Two hours later.
Hey, how are you?
I'm fine, thank you. Please sit down. Siemanko, mordeczki.
Ty, ja myślałem, że to może jakiś lady, bo mi to puka na masaż, a to ty.
O, widzisz, jaki ząg.
<laughs> Zobaczcie, wrócił Pablo, siemano.
Już się pokazuje.
To jest, słuchajcie, szwagierski szwagier, jak to pisali ludzie. Half, half, it's okay. No spicy?
I pokazuje
Okay, this.
paluchem, jak, jak to...
Ja tak mówię do pani, nakłada mi jedną porcję, ja mówię nie, jeszcze. Nakłada mi drugą, ja mówię nie, jeszcze. Nakłada mi trzecią, ja mówię jeszcze. O, sorry. Czwartą i nałożyła mi cały kap kap, okej. Okay. Dojechaliśmy na, na Phuket, widzieliśmy delfiny po drodze, ale bardzo a, daleko to było, jak pobiegłem po kamerę.
Tak właśnie wygląda edycja. Polo tutaj pracuje sobie.
Nie udało się nic nakręcić. Ja nie pracuję, ja mam pracę. Sekundy widać, jak skaczą takie dwa czarne czorty.
No, jesteś...
Ale bardzo spoko, ogólnie praktycznie Dokładnie, dokładnie, mordki, dokładnie.
Żebrzesz o pieniądze. <laughs>
Cały czas. I jeszcze została nam jakaś... A tak poważnie to było następująco. Tu siedzę, mryga mi telefon cały czas. I to jest tak, jakaś jest na przykład... Jakiś jest na przykład, ktoś mi coś pisze. I ja od razu cyk, odpowiedź. Cyk i podczas odpowiedzi jeszcze jakieś tam YouTube Studio, cyk, komentarzyk, ktoś coś tu pisze. Czy byłeś już na Filipinach? Tak, mordo. Byłem. Cyk, odpisuję. Szybko tutaj. No, trzy komentarze.
Pozdro. Staram się na wszystko odpisać, ale ciężko jest naprawdę. Śniło mi się właśnie, że gdzieś z tobą jeździłem. Powodzonka. Dzięki bardzo. Pozdro. Cyk. My wracamy do pracy.
Do roboty.
Powiem wam, że czasami jest tak. A, w ogóle tutaj, jak Paweł pokazywał, papier taki czasami sugeruje różne rzeczy, ale będąc w Tajlandii to sugeruje e, katar z nosa. Na szczęście, niestety, niestety, sugeruje katar z nosa. I to chciałem wam jeszcze, e, nie udało się tego uwiecznić, ale wstałem dzisiaj rano i to było tak. Myłem sobie zęby w łazience, jednym myję zęby, a drugą ręką odpisałem te komentarze i właśnie chciałem, żeby to Paweł nagrał, a niestety Paweł mieszka w drugim pokoju, tak więc może to nagra e, jutro, jak to wygląda takie, wiecie, to też mówi, bo to nie praca dla niektórych, ale to, to nie chcę teraz się z tego tłumaczyć, no ale to tak mówię, mi to zajmuje mniej więcej montaż około godzinki, plus upload na YouTube, plus jakieś tam odpisywanie na komentarze, plus minus jakieś trzy, trzy godziny mniej więcej, odpisanie na komentarze, plus ten cały upload ze wszystkim, no i plus jeszcze nagranie.
Wie, więcej, więcej niż godzinkę.
Nagranie też mi zajmuje około na taki trzydziestominutowy materiał. Czasami potrzebuję około tak czterech godzin, żeby wyjść, nagrać i, i wrócić.
Także nie ma ziewania.
Dzięki, jaki ty byś zegar? No dawaj, no. O, policzek!
Ale w policzek, żeby nie było.
<laughs>
Pamiętaj, fajna jest, ale nie w moim typie.
Fajna jest, ale nie w moim typie, słuchajcie, moi drodzy. Bardzo sympatyczna dziewczyna. Polecam wejść na kanał Marty Sielskiej. Naprawdę urocza, sympatyczna dziewczyna, inteligentna. Szkoda, że czasami odbierana źle przez ludzi na kanale, przez to, że występowała z różnymi ludźmi. Na przykład, nie wiem, ze mną, z Piotrkiem Pająkiem, z Pawłem Gołdychem. A jeżeli by nie występowała, to zaraz by pisali jej: o, nikt cię nie lubi, nikt z tobą nie chce nagrywać. No to jest takie pojebane wszystko.
Nie dogodzisz.
Pablo nic nie wie, że nagrywam. Cintura sola, a media vuelta, danza kuduro. Solo empieza a ver la cabeza, danza kuduro. Elo! Będziesz miał, Pablo, mordo, co montować, ty. M T V Cribs, dokąd idziemy?
Co?
Dokąd idziemy?
Nie wiem. Spożywać troszkę alkoholu? Nie.
Eee, nie tym razem.
Nie.
Not this time, amigo.
Fajną mam koszulkę teraz. Nikt się nie będzie przypieprzał.
Świetnie.
Czy też się przypieprzą?
Świetnie. Przypieprzam się. Że jesteś antyrządowy, antyspołeczny, anty...
Socjalny.
antysocjalny.
Okularów mi nie trzeba, jest ciemno, nie?
No ja nie wiem, czy nie potrzeba.
Tu, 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 tu telefon. Ale tak głupio, jak się kogoś nagrywa, nie? Znaczy, ja jestem w takiej wersji.
Takie, tak się czujesz?
Tak, no tak dziwnie.
Hehehe, widzisz, teraz to my cię robimy z tej strony.
Ale też, też masz stresa. Co, co nam potrzeba? Oprócz kasy?
Nic, wszystko.
No to lecimy.
Idziemy.
Klapeczki.
Ej, czekaj, wezmę. Czekaj, te maski mi lecą, te.
Coś wypadło. Zobaczcie, zobaczcie, jak celebrycie się powodzi.
Tak się żyje w Tajlandii. Bidnie, ale jest okej.
No.
<laughs>
Lecimy.
Siemano, witam serdecznie, te. Jakiś pan chyba ładny. <laughs>
Jedziemy z Piotrasami. Gdzieś jedziemy.
Piotrem, Piotrem, Piotrem.
Dobry, dobry.
Zamknęli Bangla Road na trzy dni.
Dwa Piotr.
Czemu?
Bo nie wypowiem tego magicznego słowa.
Ach, człowieku.
Że po Sylwestrze były przypadki i muszą tam wyczyścić wszystko.
A, pieprz.
I Khao San Road tak samo.
To mieliśmy, to mieliśmy farta.
Znaczy ja o Khao San słyszałem, a tu o tym mi powiedział Przemek, a mi się wydaje, że on się myli i chodziło o Khao San, że ktoś mu źle powiedział. Bo oficjalnie mówi na internecie o Khao San, a nie o Bangla, no ale zobaczymy zaraz.
Ja pieprzę.
Jest taka kopuła nad tym, taka duża i tam, że wszystkie.
Z chmur. Że wypikać. Chmura. Pip.
Pip, pip.
Owa.
Tak, tak, tak. Trzeba pasować na nie dlatego to nie, nie robię.
Ale
Pięło czy zdjęło? Zdjęło.
Mam tak się tam jedno zdjęło, dopiero Też mówiłem, że to samo miałem, że że to zdjęło, mam to połóż na...
Gdzie, nie?
I co, przejechałeś tego B T S-a, czy nie przejechałeś?
No spokojnie, no przerzuciłem mnie tam jedną stację, no nie, no.
Bo ty pojechałeś za daleko.
Jeśli pamiętacie, to jest ten pan z metra w Bangkoku. <laughs> Świat jest mały.
Już mnie tak ten, no.
Dorwał tutaj naszego biednego wojownika. <laughs> I robimy selfie.
Za siano! Tylko za hajs!
Tylko za hajs. No ładujecie selfie.
Dobra, róbmy, róbmy.
Nic ma.
Róbmy, róbmy.
Ścio-
Bez,
Spoko, Piotrek.
ściągaj maskę.
bez maski. Bez maski.
O Jezus,
Nie byłoby siana teraz. Ale za dwóch tylko ty czy...
No dawaj. Wszystko razem, a. Ogólnie wszystkie wasze filmy poglądałem, panowie.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Zajebista robota, no nie?
Dzięki bardzo.
Miło poglądać.
Dziękuję bardzo.
A...
No zaraz, zaraz on się sam jak nagrywasz.
Oni się denerwują.
Ja jeszcze...
Ja jestem dzisiaj rozładowany. Tak jest. Wygląd dawno kamery. Kurwa, przeliczony trzy razy.
Tak nie było.
Popatrzcie, jak się wyjaśnili. Tak się wyjaśnili.
Nie, nie, ja się boję, ja się nie lubię bić.
Dawaj.
Jestem pacyfistą.
Dawaj, łysy, dawaj.
Nie.
Nie, no fajnie, fajnie mamy.
Zjedli.
Zjedli, Peter postawił kolację, kurde.
O, tu.
Dla nas wieczór się kończy powolutku. Yy, wracamy do domku grzecznie. Jest godzina, która?
piętnaście dziewiąta.
Co piętnaście dziewiąta, ty.
No i tak, tak trzeba. Piotruś jutro trening, albo i nie.
Nie.
Nie, mam chore plecy niestety. Jutro to zastrzyk i fizjo.
Chcieliśmy...
Ten Piotruś też nie trening.
Chcieliście...
Ten Piotr jeszcze nie idzie spać.
Chcieliśmy podziękować za oglądanie tego odcinka, pozdrowić wszystkich, a szczególnie tych, którzy mówią, że to jest Towarzystwo Wzajemnej Adoracji, bo jest, jest, jest Towarzystwo Wzajemnej Adoracji.
Zostawcie subskrypcję, pamiętajcie. Bo jest właśnie.
I co w tym złego? Nie ma nic złego.
No i pozdrawiamy bazuchę pierdziuchę.
Baza.
Pozdrawiamy. trzydzieści. Do zobaczenia za pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt trzy minuty.
A my robimy pranie. Bardziej się opłaca korzystać z automatu niż yy, oddawać pranie do pralki, do prania, do pralni.
pięćdziesiąt osiem minut. Hey yo kids. You want some drugs? You want something? You want something?
Something.
You want something? pięćdziesiąt osiem minut.